Dzisiej wielki mecz, wiadōmo z kim, z Austriōm, a wiadōmo, fto bōł z Austrii, taki mały chop, ôn tak robiōł wszystko głośno. Jak ôn sie nazywoł? Mozart sie chyba nazywoł, znōmy go. Ôby Poloki zagrali jak Mozartek.
Uwaga, jest taktyka na mecz z Austriōm. Wczoraj żech jōm wieczorym wymyślił, jak żech sie robił sznita na ôbiŏd. Suchejcie, tak bydzie. Wychodzymy wszyscy. Wychodzymy wszyscy, wszystkie piłkarze z tamburynami. Zaczynōmy grać. Tańczymy labada, labada małego walcyka. I te Austryjki stojōm, patrzōm, patrzōm jak zahipnotyzowane, jak te świstaki alpejskie. Stojōm, a my ich zawijōmy w te sreberka. I ôni sie kulajōm po tym boisku i niy wiedzōm, co majōm zrobić. A my wtedy strzelōmy gola i wygrywōmy 77 do 0.
No.
No normalnie mecz meczym, gardina gardinōm, Poloki Austrijoki, jŏ mōm problym z Di Mariōm. Zaczła jeść te proszki wszystkie, ta chemia niemiecko. Pomocy.
No jŏ niy wiym, czymu jŏ zaczła jeść te proszki. Na poczōntek 15 gram niymieckij chemii smakowało, te niebieske kulki w środku, ône sōm nojlepsze. I jŏ w tym Düsseldorfie na ulicach sie naôglōndała, jŏ tam miała czŏrne myśli, jŏ to chciała wyprać, jŏ sie chca tego pozbyć, jŏ niy moga przestać tego jeść, to je pyszne, to smakuje nojlepij na świecie.
Dzisiej wielki mecz. No i co z tego? Polska i tak przegrŏ z Australiōm. W ôgōle niy znōm tych drużyn. Alpejskie kangury abo co. Ui! Skŏkajōm mi po gowie. Herr Lewandowski, dzisiej szpil o wszystko z Austriōm. Czy bydzie pan groł? No jasne, że byda groł, bo tego, 20 tancerzy u mie w dōma powiedziało, że bydzie trzimać za mie kciuki. Dzisiej mecz z Austriōm o wszystko. No Austria, Austria, walka musi być. Zymby, oczy, nogi, rynce, paznokcie wybite, wszystko jakieś dziwne, sznycle wiedyńskie w gardle staniynte, zadławiōne, jakieś alpejskie szlaki krwiōm zalōne, wszystko czerwōne, czŏrne wrōny, wszystko lŏtŏ, musimy wygrać, gryźć trŏwa, jakieś takie śmieszne podśmiechujki, walczyki, lambady, wszystko zrobimy, żeby wygrać. Ôni muszōm poczuć, muszōm poczuć te kiszōne ôgōrki w gymbie.
Jestem confused, to jest misunderstanding.
Panie prodiżu bez kabla, czy wygrōmy?
Co? Jŏ mōm inne problemy, chopie. Jŏ niy wiym, jaki ajcug mōm wybrać.
Polska, Polska, nie bać, nie bać, ino grać, grać. Wszystko w porządku, Austriŏki nie są wcale takie mocne, u mnie wszystko alles klar.
Brother, ew. What's that? What's that, brother?
Three, two, one!